Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus udał się na drugi brzeg jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze, usiadł tam ze swymi uczniami, a zbliżało się święto żydowskie Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: gdzie kupimy teraz chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z uczniów jego, Andrzej, brat Szymona, rzekł do niego: jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielkiego tłumu? Jezus rzekł: każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby, odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym, podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, kto chcia, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, po, po pozostałymi po spożywających, napełnili dwanaście koszów. Kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili: ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat. Gdy Jezus, gdy więc Jezus pokaz, poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obgołać królem, sam usunął się znów na górę. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, przez cały okres Wielkiego Postu, trzy razy w tygodniu, medytowaliśmy jako pielgrzymi nadziei w tym roku łaski, roku jubileuszowym, przy, przygotowywując swoje dusze na najlepsze w naszym wydaniu, w naszej, jakie, jak to, jakie to było tylko możliwe, przeżycie uroczystości świętego Triduum Sacrum, czyli przeżycie męki, i śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa i Jego zmartwychwstania. W miesiącu maju tego szczególnego roku pozwólcie, że podczas naszych codziennych spotkań majówkowych, wieczornych, pozwólcie na bardzo króciutką maryjną refleksję nas, jako tych, którzy idą za Jezusem Chrystusem jako pielgrzymi nadziei. Maj jest miesiącem, w którym, jak widzimy za oknami, również w naszym ogrodzie kurialnym, w naszych ogrodach, parkach, lasach, przyroda budzi się do życia. Już tak bardzo na poważnie. Dzisiaj, mając chwilę wolną, byłem również na spacerze i, i widać, jak przepięknie już kwitną kasztany, które zwiastują, że za chwilę nasza młodzież będzie przystępowała do egzamu, egzaminów dojrzałości. I w tym czasie wiosennym, majowym ludzkie serca zwracają się szczególnie do naszej Matki, Matki Bożej. Od wieków majowe wieczory wypełnia przepiękna modlitwa, śpiewana przy kapliczkach, figurach, krzyżach, znakach wiary wspaniałych, które są wpisane w nasz polski krajobraz, szczególnie kiedy przebywam, jadę misyjnie po naszej ojczyźnie, dostrzegam w wielu rejonach właśnie te ciągle istniejące, piękne znaki naszej pobożności. I dzisiaj również wracając z tego spaceru, jedna z naszych wiosek sąsiadujących bezpośrednio z miejscowością, z naszym miasteczkiem Milicz, przygotowywała się, właściwie ludzie przygotowywali w Świętoszynie, przygotowywali się do przeżycia majówki, do przeżycia tego majowego nabożeństwa, które od wielu, wielu lat w tej miejscowości odprawiają sami. Tam nie ma kapłana, bo to jest mała, mała miejscowość, nie ma świątyni. Przychodzą na mszę świętą właśnie tutaj do nas, do Milicza. Ale w każdej tej małej wiosce jest krzyż albo jest figura Matki Bożej. I przy tym krzyżu właśnie od wielu pokoleń śpiewana jest modlitwa. Modlitwa do Matki Najświętszej. Pod krzyżem przez wiele pokoleń gromadziły się dzieci, dorośli, seniorzy, ludzie starsi. Gromadziły się czasami, pamiętam, całe rodziny, by wspólnie zawierzać swoje życie Maryi.
Dzisiaj się troszkę to, troszkę to zmieniło, troszkę to tak bardzo dyplomatycznie. Bardzo się zmieniło. Pod krzyżem spotykamy w większości ludzi starszych, tak pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt plus. Młodzieży praktycznie tam nie ma. I to jest też sygnałem dla nas, żyjących tu i teraz, byśmy coś z tym zrobili. Nie tylko patrzenie na nas jako waszych pasterzy, niech ksiądz biskup czy ksiądz proboszcz coś z tym zrobi. To ty musisz, droga mama, mamo, coś z tym zrobić. To ty musisz wziąć swoje wnucze za rękę i powiedzieć: kochanie, idziemy się pomodlić do naszej matki. To ty musisz wziąć swojego syna, swoją córkę, którzy może są już w takim lekko zbuntowanym okresie nastoletniego, nastoletniego wieku i porozmawiać z nimi, by wspólnie razem się pomodlić, by ta sztafeta modlitewna była przekazywana w następne pokolenia. Ale zastanawiamy się, dlaczego właśnie miesiąc maj jest miesiącem Maryi. Dlaczego zawierzamy nasze życie Matce Najświętszej? Bo ona, jak wiemy, jest matką. Matką całego świata. Ona jest matką Kościoła. Ona tą matką stała się w Wielki Piątek, kiedy stojąc pod krzyżem na Golgocie usłyszała słowa: oto syn twój. A tenże stojący z drugiej strony Jan usłyszał, będąc jak gdyby przedstawicielem całego Chrystusowego Kościoła, usłyszał: oto matka twoja. Matka Najświętsza Maryja jest matką Kościoła, która nieustannie czuwa nad każdym z nas. Tak jak czuwała nad tą pierwszą, rodzącą się dopiero wspólnotą apostołów w Wieczerniku. Wiemy to z dziejów apostolskich, jak bardzo oni właśnie w tym czasie wielkanocnym, jak bardzo oni przeżywali, jak bardzo byli, byli przestraszeni. Mimo tego, że przecież wiedzieli, że spotykają się ze zmartwychwstałym Panem, ale to jeszcze do nich do końca nie docierało. Siostry i bracia, kiedy właśnie w tej litanii loretańskiej wzywamy pięknie kolejnymi wezwaniami, nazywając ma- naszą Matkę i Królową, kiedy ją nazywamy Matką Kościoła, mówiąc: Matko Kościoła, módl się za nami, nie jest to tylko pobożny zwrot, którego używamy. Nie jest to tylko figura teologiczno-liturgiczna, to jest głębokie wyznanie wiary w to, że Maryja została dana Kościołowi jako matka.
Nie tylko raz wtedy właśnie pod krzyżem, kiedy wypowiedział Jezus: oto matka Twoja, ale jako matka każdego dnia, gdy powierzamy jej wspólnotę wierzących, gdy powierzamy jej jako rodzaj ludzki Ojca Świętego, gdy powierzamy jej również wybór w tym roku nowego Ojca Świętego, kiedy powierzamy biskupów, którzy są następcami apostołów, kiedy po- powierzamy prezbiterów, których w naszej przestrzeni popularnie nazywamy kapłanami, kiedy powierzamy rodziny nasze, kiedy powierzamy nasze wspólnoty parafialne. Matka Kościoła to matka, która, która nas jednoczy, która nas wszystkich przytula do swojego serca, która uczy nas miłości, która wstawia się za nami, wstawia się za nami u swojego Syna. Tak jak kiedyś to czyniła, będąc w Kanie Galilejskim. Kiedy więc dzisiaj stajemy przed kapliczką, tam w tych miejscowościach, które właśnie dzisiaj odprawiają nabożeństwo majowe, kiedy stajemy w naszej kaplicy, kiedy stajemy w świątyniach, kiedy śpiewamy, tak jak to uczynimy za chwilę, litanię loretańską, warto przypomnieć sobie, czy jestem częścią Kościoła, który żyje tą modlitwą. I co dla mnie, jakie dla mnie znaczenie ma modlitwa do Matki Najświętszej? Jakie dla mnie ma znaczenie modlitwa za wstawiennictwem Matki Najświętszej do Boga? Czy oddaję Maryi moje wspólnoty, wspólnotę parafialną, Kościół, rodzinę, osoby, za które, o, o które pragnę się troszczyć, które bardzo kocham? Maryjo, Matko Kościoła, Maryjo dobrego początku, prowadź nas drogą jedności i wierności Twojemu Synowi. I w takim duchu zechciejmy teraz, umiłowane siostry i bracia, zanieść do Pana nasze wspólne błagania, prosząc, aby zechciał nas wysłuchać. Módlmy się za cały Kościół posłany do świata z wielkanocnym orędziem, aby mocą Ducha budził wiarę w sercach wszystkich ludzi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za chrześcijan prześladowanych dla imienia Jezusa, Aby mężnie przyjmowali cierpienia za wiarę i cieszyli się z udziału w udrękach Chrystusa, ofiarując je za nawrócenie świata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich tych, którzy cierpią głód, niedostatek, nędzę, aby ludzie dobrej woli nie pozwolili im zginąć. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za odbierających i niszczących życie innym, zwłaszcza za dopuszczających się zabójstw, aborcji, eutanazji, aby przez szczerą pokutę oczyścili swoje ręce z krwi niewinnej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chorych i cierpiących, aby Pan poprzez wstawiennictwo Matki Najświętszej, Matki Kościoła, zechciał ich uwolnić od ich chorób. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych zmarłych, którzy przeszli już przez bramę śmierci, aby otrzymali miejsce w domu Ojca przygotowane dla wszystkich przez Jego zmartwychwstałego Syna. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas wszystkich tutaj obecnych, abyśmy, aby nasza wiara w istnienie nieba i przyszłe zmartwychwstanie była na tyle mocna, abyśmy się kiedyś wszyscy spotkali w niebie. Ciebie prosimy, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wysłuchaj nas, Panie.
Amen.
Amen.